W podpoznańskim Bolechowie w firmie Solaris miasto zakupiło 25 sztuk tego typu autobusów. I to piękna sprawa, proszę Państwa. Autobusy oddają do atmosfery, a najbliżej nam do troposfery, zamiast spalin trujących parę wodną oraz ciepło. Pamiętam, jak w połowie lat 60. w szkole podstawowej w miejscowości Tomice pisaliśmy wypracowanie Jak widzisz rok 2000. Ja przedstawiłem, że ludzie będą nosili telefony w kieszeniach, a nauczyciel mówi, on sobie wyobraża, że zamiast spalin z rur wydechowych samochodów poleci para wodna. I te nasze marzenia, proszę Państwa, się spełniły. Jak mi wiadomo, ze stacji tankowania wodoru będą w przyszłości korzystały samochody osobowe i ciężarowe. Wodór trafia do ogniw paliwowych, w których następuje reakcja polegająca na łączeniu jonów wodoru w anodzie z tlenem w katodzie. Po połączeniu wodoru z powietrzem powstaje woda. Natomiast przepływ elektronów pomiędzy elektrodami wytwarza energię elektryczną, która zasila nam silnik elektryczny samochodu lub autobusu oraz ładuje akumulator. Moim marzeniem, aby jak najwięcej tego typu autobusów kursowało w Polsce.